Witam serdecznie wszystkich spod znaku Wodnika. Dzisiaj robimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na marzec. Zobaczymy, jakie wpływy będą na Was oddziaływały, zaczynając od karty, która będzie dominującym wpływem. Znaczy nie karta będzie tutaj wpływem, tylko <laughs> znaczenie tej karty, a mianowicie mamy tutaj kartę świata, czy też w tej talii akurat jest to karta wszechświata nawet, czyli jeszcze dalej, tak? Ale jest to naprawdę bardzo pozytywna karta, to jest najbardziej pozytywna karta w całym rozkładzie, w całej talii też kart Tarota, więc tak naprawdę jeżeli ona wpływa na wasz miesiąc, moje drogie wodniki, no to możecie się spodziewać, że to będzie dobry miesiąc. Nawet jeżeli jakieś tu niepokojące rzeczy będą się pojawiały, no to karta świata będzie je zdecydowanie tonowała, a będzie też wspomagała te naprawdę szczęśliwe. Więc przejdźmy już tu do rozkładu na te sprawy przyziemne, czyli zawodowe, finansowe i plany, które macie lub przedsięwzięcia. Wy w tym czasie, jak ja kładę tu karty, możecie dać lajka, zasubskrybować albo skomentować, jeżeli macie jakieś uwagi. Możecie także wesprzeć kanał, zachęcam do tego, to daje Wam pewne także benefity. Więc, kochani, powolutku tu przechodzimy do interpretacji tego, co jest na stole. Przepraszam. Dobra, idziemy tu od razu, jedziemy z koksem, jak to się mówi. Karty, które mówią o sytuacji zawodowej, czy też obowiązkach. Okej, widzę, że tu świat może maczać swoje palce. Karty mówią, że coś, na co bardzo liczycie w tej sytuacji zawodowej, albo w tych obowiązkach, czyli takich sprawach, które macie do załatwienia, niespecjalnie one was cieszą, czyli to nie są, powiedzmy, wasze plany. Uda się to. Dzięki waszym staraniom, dzięki waszej energii, waszemu zaangażowaniu otrzymacie coś, albo uzyskacie, bo otrzymacie, no to tak to trochę brzmi, jakbyście, wiecie, dostali jakąś jałmużnę czy coś takiego. Nie. Tu jest uzyskanie czegoś poprzez wasze działania, wasze starania. Coś, na co bardzo liczycie, czego naprawdę, naprawdę chcecie, tak? Więc no, karta świata tu, czy wszechświata ma jak najbardziej swój wpływ na to, że to będzie coś naprawdę dobrego. No jeżeli szukacie pracy, tak, chcecie zmienić pracę, no to tu jest nie tylko mowa o tym, że coś znajdziecie, ale to też, że to będzie bardzo dobra rzecz, tak? To będzie bardzo dobre miejsce, w którym naprawdę będziecie chcieli pracować. Może to być załatwienie właśnie jakiejś sprawy, z którą się męczycie i liczycie na pozytywny wynik tutaj. Tak, jak najbardziej. Mamy niestety też coś bardziej niepokojącego, ale to nie będzie związane z tym, z sukcesem tutaj. Karta piątki pucharów, ja bym ją najprawdopodobniej odczytał w taki sposób, że coś jednak też odejdzie, coś się skończy, coś, co Was troszkę zasmuci. Mówię troszkę, bo mamy kartę świata, która na to wpływa, więc to nie będzie coś jednocześnie bardzo, bardzo, bardzo smutnego. To będzie coś, co może tak będzie gorzko-słodkie, wiecie. Może ktoś z waszych bliskich, ktoś bliskich, dobrych znajomych w pracy na przykład. No to nie wiem, może też macie tam bliskie osoby, ale kogoś, kogo bardzo lubiliście, odejdzie z pracy, tak? Może zmieni pracę, może przejdzie na emeryturę, tak? To co znaczy, że nie będziecie mogli razem współpracować, nie będziecie mieli tego kontaktu ze sobą. No jest to troszkę smutne, jest to jednak jakaś strata, ale jednocześnie, no wiecie, to nie jest coś, co na was jakoś i bezpośrednio waszą sytuację zawodową wpływa. Więc no, będzie jakaś taka kwestia. To może być coś takiego, albo to może być jakaś zmiana, która dojdzie, która wam, wiecie, no, która wolelibyście, gdyby jej nie było, no ale okej, da się z tym żyć, nie? Nie wiem, może zepsuje się automat do kawy, albo wymienią na jakiś inny, który nie będzie robił tej idealnej kapuczyny, którą lubicie w biurze sobie wypić, nie? <laughs> Dobrze. Przejdźmy dalej i zobaczmy, jak tu wyglądają kwestie finansowe. I jeżeli chodzi o sferę finansową, tu nie ma żadnego jakiegoś konkretnego, jakiejś konkretnej wielkiej zmiany. Wszystkie zmiany, jakie będą miały miejsce, są wynikiem waszego działania, tak? Czyli wy wiecie, że jeżeli zrobicie A, to wyjdzie B, nie? Tu jest wasze działanie, wy musielibyście tutaj się zastanowić nad pewnymi jakimiś zmianami, jakimiś wpływami i to będzie po prostu wtedy wynik, nie? Jeżeli podejmiecie działania, to będzie też efekt. To jest dość oczywiste, tu nie ma specjalnie się nad czym wiele zastanawiać. Karta głupca sugeruje, że tak naprawdę to nie musicie nic robić. Jest ok, będzie ok, nie ma żadnych niebezpieczeństw też, tak? Więc to jest akurat pozytywne w tym sensie. Karta głupca mogłaby sugerować, że może troszkę za bardzo szastacie pieniędzmi, ale nie jeżeli jest wpływ karty świata na rozkład, to po prostu mówi o tym, że możecie sobie nawet troszkę pofolgować, tu się świat nie zawali, wodniki, nie? Jeżeli chodzi o wasze plany przedsięwzięcia, no to widzę, że jakaś rzecz, na którą liczycie, nie że się nie uda, ale nie uda się w pełni. To może oznaczać, że nie wiem, planujecie iść z rodziną do zoo albo gdzieś pojechać i ważny jest tam element, żeby zobaczyć, nie wiem, lwa, tak? Albo zobaczyć jakiś konkretny zabytek, pokazać to rodzinie, <laughs> a on akurat będzie w remoncie. Nie lew, <laughs> tylko może wybieg dla lwa. Będzie w remoncie i nie będzie można go obejrzeć. No nie wiem, jak wyglądało remontowanie lwa.
No, można sobie polecieć wyobraźnią trochę w dal. Chodzi, rozumiecie, o co chodzi, że coś się uda, tak, pójdzie całkiem ok, tak, tu nie ma jakichś wielkich może wielkich trudności, tym bardziej, że właśnie, że jeszcze ta karta świata na to wpływa, ale będzie pewien brak, takie poczucie, że no mogłoby być lepiej, nie? Może organizujecie jakiś wypad z przyjaciółmi gdzieś za miasto i liczycie, że ktoś tam akurat też będzie brał w tym udział, on powie, że nie, że się rozchoruje i akurat tej osoby będzie brakowało i wam będzie żal troszkę, nie? Smutno, coś nie wyszło. Takie, mimo wszystko będzie fajnie, będzie okej, ale no fajniej, mogło być jeszcze fajniej, nie? Albo ten wypad za miasto będzie w pogoda akurat taka troszkę niesprzyjająca i też nie będzie można zrobić wszystkiego tego, co by można było chcieć zrobić. Rozumiecie, o co chodzi, ale ostatecznie ta ważna rzecz, jeżeli macie jakąś zaplanowaną ważną rzecz na marzec, tak, jakąś konkretną ważne przedsięwzięcie, to ono będzie miało miejsce, uda się, skończy się pozytywnie, zostanie spięte. I to też może mówić, ta karta sądu w tym wypadku, ona może mówić o tym, że jakiś taki długofalowy plan, coś, co trwa już od jakiegoś czasu, wy tutaj dokładacie starań, działacie w tym i tak dalej, że to coś może właśnie też akurat mieć swój koniec w marcu. Dobrze. Mieliśmy. To przechodzimy teraz, moje drogie wodniki, do rozkładu na tę takie bardziej prywatną sferę waszego życia. Zapytamy o kontakt z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi i mamy tutaj szósteczkę. Dobrze, jest szósteczka buław, dwójka pucharów, bardzo fajnie, giermek buław, też bardzo przyjemnie. I teraz kontakt z ukochaną osobą, tą ważną dla Was osobą. Ojej, jest tu odwrócona piąteczka pucharów, co jest też bardzo fajne akurat, to nie jest złe. Tak, ale zobaczymy, co to będzie znaczyć. Mamy kartę cesarzowej i mamy kartę śmierci. O, okej, czyli tu jest poprawa. To jest dobrze. Mówię, nie do końca jeszcze powiedziałem, o co chodzi w tej ukochanej osobie. Okej, to takie troszkę dziwnie zabrzmiało, ale <laughs> chodzi o osobę, która właśnie albo jest waszym partnerem, tak, partnerką, może to być też osoba, z którą dopiero zaczynacie się spotykać, tak, albo w ogóle poszukujecie tej osoby i to by był wtedy rozkład na to poszukiwanie, ale to może być też osoba, która w tym momencie o niej myślicie bardzo dużo, jest to faktycznie ktoś, kogo kochacie, to może być przyjaciel, może być Członek rodziny, wasze dziecko, wnuk, tak? Tu chodzi o to, że w tym momencie ta ukochana osoba zajmuje waszą całą uwagę, tak? Bo potrzebuje może tej uwagi, albo wy myślicie, że potrzebuje, martwicie się tą osobą, tą relacją. Więc tak, tu do tego dojdziemy. Kontakt z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, super. Tu po prostu fajne, nowe rzeczy będą się działy, więc jeżeli na przykład właśnie macie jakieś małe dziecko, może jakieś pierwsze kroki zrobi, będziecie dogadywali się z rodziną świetnie, więc podczas tych telefonów, obiadków właśnie, no wiecie, idzie Wielkanoc, może spotkacie się z rodziną, no to akurat podczas tego spotkania nikt nie będzie tam, a kiedy ciąża, a kiedy znajdziesz kawalera i takie rzeczy, nie, wiecie, które się zdarzają. Więc tutaj na pewno będzie także jeszcze, wiecie, jakaś taka fajna sytuacja, jakiś taki moment, w którym naprawdę spędzicie jakiś bardzo fajny czas z bliskimi, albo ta szóstka buław w tym wypadku, ona może mówić także o tym, że komuś z waszych bliskich coś bardzo ważnego się uda, coś na co ta osoba liczy, a wy temu kibicujecie, nie? Więc jakiś sukces, nie wiem, może syn, córka w szkole dostanie piątkę, a wszyscy obawiali się, że niekoniecznie nawet ten sprawdzian tam zaliczy. Takie rzeczy mogą mieć miejsce. Może to być też, nie wiem, że ktoś z waszej rodziny dostanie pracę po dłuższym czasie. Coś, co nie było koniecznie, no, co od dłuższego czasu jakoś go czy ją męczyło i był tu problem, tak? Więc bardzo fajnie, harmonijne relacje, naprawdę przyjemne, dobre dogadywanie się z osobami właśnie z tej rodziny i przyjaciół, więc tego Wam życzę. A teraz przejdźmy do tych spraw właśnie sercowych, tak? Tej osoby ukochanej Wam. I tu mamy kartę piątki pucharów, ale ona jest odwrócona, więc trzeba na nią spojrzeć troszkę inaczej. Mianowicie tu widzę, że będzie jeszcze cesarzowa i karta śmierci, to wskazuje na to, że jakiś moment takiej trudności zostanie przełamany, tak? Coś w tej sferze właśnie tu uczuciowej, może był jakiś trudniejszy czas, w którym się kłóciliście, może był jakiś czas, kiedy nie mieliście możliwości kontaktu, bo może ktoś był, wiecie, wyjechany, tak? Gdzieś pojechał i na jakieś delegacje, może wiecie, do pracy, no, na dalekie morza, czy coś takiego. I ten czas mija, czyli tak naprawdę ta piątka pucharów mówi, że ten słaby czas dla waszych uczuć, moje drogie wodniki, dochodzi do końca i teraz poprzez wasze starania, przez wasze tutaj dokładanie tych kolejnych cegiełek, budowanie czegoś, karta cesarzowej mówi o takim łagodnym, ale trwałym wzroście rozwoju, tak? Tu dochodzi do zmiany Zmianę, którą przedstawia karta śmierci i ta zmiana jest pozytywna, ten wpływ jest pozytywny tutaj także tego świata, tak, na to. Więc jeżeli mieliście jakieś problemy, to teraz już wychodzicie na prostą. Zmiana na lepsze, tak? Jeżeli szukacie kogoś, nie mieliście tego szczęścia w tych uczuciach i w tej miłości, to marzec może przynieść właśnie koniec tej passy, tej gorszej passy, tak? W poszukiwaniu tej osoby, więc może warto jeszcze zrobić ten kolejny krok i tu spróbować tą osobę taką ważną dla Was znaleźć. Może to oznaczać po prostu też, że po dłuższym czasie, jeżeli ta osoba, nie mieliście kontaktu z nią, teraz ten kontakt właśnie się odnowi, będzie znowu się rozwijał i może nawet wejdzie na takie tory już takie jak kiedyś, przyjacielskie, czy no właśnie też romantyczne, tak? Tu dla niektórych osób może też być mowa o ciąży, jeżeli staraliście się od dłuższego czasu i tu nie wychodziło, może oznaczać, że w marcu się uda. Tak? Karta cesarzowej na takie rzeczy odpowiada. Dobrze, kochani, teraz przejdziemy do wydarzeń, które będą miały miejsce w trakcie marca dla Was, wodniki. I pierwsza to jest takie niepokojące wydarzenie, które ewentualnie jest taką przeszkodą, tak? Czasami wskazuje na przeszkodę i tu mamy dziesiątkę denarów, dziewiątka mieczy jako coś, co jest rzeczą, która Was bardzo ucieszy, tak? Was bardzo uraduje. I teraz coś zaskakującego lub coś, na co macie zwrócić uwagę. I mamy kartę kochanków. Więc tak, dziesiątka denarów jako ewentualna przeszkoda. Ogólnie to ona mogłaby wskazywać na jakieś problemy, jakiś problem, który by się pojawił u kogoś z waszych bliskich, ale tego nie widać na stole i mamy wpływ karty świata, karta tutaj rozkład dla waszych bliskich i kontaktu z nimi mówi same fajne rzeczy, więc ta dziesiątka denarów w tym wypadku mówi o tym, że nie ma sytuacji, która by was zaniepokoiła, nie ma tutaj problemu, który by się pojawił. Ewentualnie mówi o tym właśnie, że z jakiegoś trudniejszego okresu, tak jak mówiłem tu o tym poszukiwaniu pracy, albo tym, że tam dziecko się starało o lepszą ocenę, a tak troszkę nie było na to szans, a tutaj się jednak udało, więc to może ewentualnie o tym mówić, ale tak naprawdę tu nie ma przeszkody wielkiej, albo jest ewentualnie wyjście z tej przeszkody, tak? Dziewiątka mieczy jako coś, co was bardzo ucieszy. Ciekawe zestawienie, jak tu karta zmartwień i na przykład koszmarów nocnych także może was ucieszyć, a może was ucieszyć, a mianowicie to, że coś, czego się bardzo obawialiście, że będzie miało miejsce, że coś nastanie i będzie miało negatywny wpływ, nie dojdzie do skutku. To się nie wydarzy. Więc no, wasze zmartwienia Okej, w tym wypadku by wskazywały na to, że no, baliście się, baliście, a potem jak dojdzie do jakiegoś właśnie momentu takiego rozliczenia, wpływu ogólnego, okazuje się, że nie ziściły wasze się obawy i poszły w dobrą stronę. Sytuacja poszła w dobrą stronę, rozwinęła się wręcz bardzo pozytywnie, więc to was bardzo ucieszy, nie? I tu takie sytuacje bardzo cieszą, nawet czasami bardziej cieszą niż sukcesy. A karta kochanków jako coś, co was zaskoczy, no to może faktycznie w tych kontakcie z tą ukochaną osobą może wskazywać na taką sytuację, która dawno już nie miała miejsca, a było tutaj uniesienie romantyczne, bądź uniesienie no takie nawet, wiecie, fizyczne, intymne, takie, które będzie nawiązywało do tego, co kiedyś było, albo właśnie takie coś, co w przypadku nowych relacji pokazuje, że jest tu, no, jest zgodność, nie tylko charakterów, ale i fizyczności także, tak? Więc tu ci kochankowie faktycznie mówią o tym, co ta nazwa wskazuje, a nie tak, jak to znaczenie kochanków jest troszkę inne. Właśnie u osób, które może nie są w takich romantycznych relacjach i nie spodziewają się takich wydarzeń, to karta kochanków mówi o tym, że będzie taki intensywny dzień, w którym trzeba będzie naprawdę się bardziej wykazywać. Coś, co wy myśleliście, że będzie łatwe, będzie po prostu oczywiste do zrobienia, nagle okaże się, że to jest intensywne i trzeba tu się starać, trzeba dokładać dużo energii, żeby się udało. Ostatecznie się uda, ale to będzie takie no nie spodziewałem się tego, że to jednak tutaj trzeba będzie tyle energii w to władować, nie? Więc czy źle, czy dobrze, to już takie bardziej neutralne jest stwierdzenie. Ale dobra, kochani, rozkład dla Was na marzec, wodniki. Dużo dobrego się dzieje, karta świata Wam przyświeca, nawet wszechświata, jak już jest wszechświat nawet. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!